Cześć, z tej strony Paweł. Dzisiaj mam dla Was porównanie dwóch klasyków świetnych na jesień. Są to modele niegdyś koszykarskie, teraz bardziej lifestyle'owe. Od Jordan brandu Jordany jedynki Retro High, tutaj w wersji Black to Reimagined, kontra New Balance sześćset pięćdziesiąt, tutaj w kolorystyce Triple White. No i zacznijmy może od dopasowania. Oba buty mam w rozmiarze dziewięć i pół U S, czyli czterdzieści trzy europejski. I tutaj w New Balance'ach w grubszej skarpecie mam jeszcze trochę miejsca, jest dosyć luźno. Natomiast w grubszej skarpecie w Jordanach jedynkach już mam na styk, zwłaszcza tutaj w okolicy małego palca jest dosyć ciasno, także tutaj jest trochę więcej miejsca. Jeżeli chodzi o cenę, to retailowo jest ona bardzo podobna. Te New Balance retailowo kosztują około osiemset złotych, jedynki około osiemset czterdzieści, osiemset dwadzieścia, zależnie od modelu. Także retail jest podobny, natomiast te New Balance można często znaleźć na wyprzedażach nawet w okolicach dwustu pięćdziesięciu złotych, na przykład na Zalando Lounge czy na Allegro później. Jordany jedynki ostatnio również często wpadają na wyprzedaże, natomiast tutaj będziemy poruszać się w cenach około pięćset sześćset złotych po przecenie, także no tutaj jest nieco drożej. Natomiast to jest też taki klasyk, który no rok, dwa lata temu chodziłby w okolicach tysiąca złotych, także tutaj ta cena jest wyższa, więc generalnie za cenę daję punkt New Balance'om i prowadzą jeden do zera. Jeżeli chodzi o wagę, to waga jest bardzo zbliżona. Tutaj New Balance są nieco cięższe, około trzydzieści gram. Dla tego rozmiaru ważą czterysta dziewięćdziesiąt cztery gramy, więc nieduża różnica, natomiast jedynki są lżejsze, więc punkt ląduje dla Jordanów i mamy jeden do jednego. Przejdźmy do podeszwy. W New Balance'ach mamy grubą gumę, dosyć twardą. Bieżnik jest głęboki, agresywny, także sprawdzi się również na jakimś śniegu czy błocie. Tutaj w Jordanach jedynkach mamy nieco cieńszą warstwę gumy. Bieżnik jest również płytszy, także no tutaj mamy podeszwę skrojoną bardziej pod płaskie powierzchnie, jak na przykład parkiety koszykarskie. Także tutaj ze względu na większą wszechstronność New Balance'ów za trakcję daję punkt New Balance'om i mamy dwa do jednego. Jeżeli chodzi o amortyzację, to tutaj mamy zwykłą piankę, która jest odsłonięta po wewnętrznej stronie. I mamy wkładkę Ortholite, która jest bardzo fajna, dosyć miękka, podpięto jest trochę grubsza, także wkładka jest na plus. W Jordanach jedynkach mamy oczywiście zatopiony system R, jego za mocno nie czuć. Wkładka, no niestety mamy tutaj czarny Duracell, także jest mniej wygodna niż ta w New Balance'ach. Także podsumowując, jeżeli chodzi o amortyzację, w obu tych butach jest ona bardzo podobna, dosyć minimalna, natomiast w New Balance'ach jest nieznacznie lepsza, także punkt ląduje znowu do New Balance'ów i mamy trzy do jednego. Przejdźmy już do cholewki. Tutaj w New Balance'ach mamy wersję ze skórą, mamy też kolorystyki, gdzie tutaj będziemy mieli zamsz. Ta skóra jest fajnej jakości, jest dosyć miękka, wygodna, dobrze układa się na nodze. Język mamy nylonowy, tutaj w okolicach kostki mamy również nylon. Natomiast w jedynkach mamy również skórę, która w wersjach tych Retro High jest dobrej jakości, nie jest może wybitna, natomiast jest ok. Język również nylonowy. Tutaj przy kostce w porównaniu do New Balance'ów mamy skórę, tam mieliśmy właśnie miększy nylon. Tutaj przy kostce mamy również więcej pianek, dzięki czemu w tych butach na przykład pięta lepiej się trzyma. Tutaj w New Balance'ach mamy bardzo mało tych pianek, także tutaj jeżeli dobrze nie zawiążemy, no to możemy czuć takie podnoszenie się pięty.
Jest ona tutaj słabiej trzymana. No jeżeli chodzi o komfort cieplny, teraz na przykład na jesień, na zimę, no to oba buty nie mają jakiegoś ocieplenia w środku, natomiast tutaj jest ta skóra grubsza w New Balance'ach, no i generalnie jest cieplej. No natomiast tu w jedynkach mamy więcej pianek przy kostce, dzięki temu pięta lepiej się trzyma. Może jeszcze powiem o systemie sznurowania. Tutaj w jedynkach ten system sznurowania idzie nam dosyć poziomo i później przechodzi bardziej w pionowo. Natomiast w New Balance'ach jest on bardziej po skosie i później znowu przechodzi nam nie tak pionowo jak w jedynkach, dzięki czemu na przykład łatwiej zakładać bez rozsznurowywania. Natomiast no, te są lepsze, jeżeli chodzi właśnie o trzymanie stopy. Tutaj ta stopa nigdzie nam się nie rusza, jest lepiej zamknięta. Generalnie jeżeli chodzi o cholewkę, no to w obu butach materiały są bardzo dobrej jakości. No i tutaj daję remis, czyli po jednym punkcie dla obu butów. Jeżeli chodzi o wytrzymałość, no to tutaj w New Balance'ach, ze względu na to, że ta guma zachodzi nam wyżej na cholewkę, jest ona właśnie dosyć gruba, jest przeszyta na całej długości. No i głównie właśnie ze względu na tą podeszwę dałbym za wytrzymałość punkt tutaj. Także New Balance'y powiększają swoje prowadzenie. No i przejdźmy do ostatniej już kategorii, czyli do wygody. No i tutaj głównie ze względu na kształt buta w New Balance'ach mamy trochę więcej miejsca tutaj na te małe palce. Ten kształt jest taki bardziej prostokątny. Także wygoda w tych butach jest bardzo zbliżona. Natomiast New Balance'y ze względu na minimalnie lepszą amortyzację i minimalnie lepszą konstrukcję cholewki wygrywają tę kategorię i wygrywają całe porównanie. Podsumowując, generalnie New Balance'y są według mnie lepszym butem, natomiast jedynki niosą ze sobą więcej tego ładunku emocjonalnego, kojarzą nam się właśnie z Jordanem. No i jest to taki klasyk, który chyba każdy chciałby mieć w swojej kolekcji. No i ogólnie dużo nie odbiegają od tych New Balance'ów, także nie jest to też na pewno zły wybór, zwłaszcza teraz kiedy pojawiają się te modele na przecenach i można je wyrwać dużo taniej niż cena regularna. Natomiast jeżeli szukacie jakichś bitersów na jesień, żeby nosić się w każdej pogodzie i ich nie żałować, no to tutaj New Balance zdecydowanie wygrywają, bo można je wyrwać dużo taniej. No i tak jak mówię, nosić je na co dzień, nie przejmować się, czy je zniszczymy w deszczu, czy nie. Także dajcie znać, które wy byście wybrali. Ja dziękuję za oglądanie i zapraszam do subskrybowania, lajkowania i zostawiania komentarzy. No i trzymajcie się. Do następnego. Cześć.